Raz, dwa, trzy.
Zapraszamy wszystkich!
Chodźcie, chodźcie tutaj.
Serdecznie.
Na tym otwarciu dopłynął Viking do celu. Nareszcie jesteśmy na swoim. Krew, pot i łzy za nami. Ciężka praca wielu osób, ale jesteśmy, no powiem szczerze, bardzo dumni z tego, że tak jest, że
Że się udało, że już jakoś mamy stabilizację, prawda?
tak.
Życzenia składam.
Chcielibyśmy podziękować, ja bym chciała przynajmniej podziękować bardzo trzem osobom. Jednej tutaj nie ma, to jest czwarta siostra, która poświęciła swój urlop na to, żeby pomóc nam. Nasz kochany synek, który tam gdzieś się chowa, też chcielibyśmy bardzo mu podziękować za pomoc. I panią Irenkę zaprosić też podziękować bardzo, bo bez niej nie udałoby się nam nic zrobić. Absolutnie. Ona była naszą opoką.
Ale wracać się do swojego.
Boże, to ma gadane normalnie.
To może zaraz jakieś przemowy. Tak.
No dobra, to ja gotowy.
Wam bardzo bym chciała podziękować, że chcieliście spędzić ten wieczór z nami, że chcieliście przyjechać z zamiedzy i z zagranicy. Także bardzo Wam wszystkim dziękuję serdecznie za to, że jesteście. Bawcie się dobrze i oddaję głos.
1, 2, 3, 4. Zamiast seksu pakiet słów. Nie używaj brzydkich słów. Kontrolować masz się dać. Kredyt wziąć, do pracy wstać.
Systemu, nie bój się i żyj po swojemu, zwiewaj systemu. Nie bój się i żyj po swojemu, zwiewaj systemu. Nie bój się i żyj po swojemu.
Tak.
Znów zabijają nas młodość, znów zabierają nam wolność, znów zabijają nas młodość, znów zabierają nam wolność, znów zabijają nas młodość. Znów zabierają nam wolność, znów zabijają nas młodość, znów zabierają nam wolność.
Tylko na tobie jest teraz.
Świeżo, że taka w ogóle
Żartowałam, ręka.
Się temu nie dziwisz, wiesz dobrze, co byłoby dalej, jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale. Cię wcale. Teraz powinna być solówka, wchodzimy z refrenem. A ty się temu nie dziwisz, wiesz dobrze, co byłoby dalej, jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale. Cię wcale. Cię wcale. Cię wcale. Historyczna chwila była.
Just can't seem to make you mine now.